Dzisiaj w czwartą niedzielę zwykłą, w pierwszym czytaniu proroka Sofoniasza usłyszymy hebrajskie słowo Anave Haaretz, które można by było przetłumaczyć jako pokorni tej ziemi, ale równie dobrze można by było powiedzieć o ubogich tej ziemi. Natomiast w Ewangelii usłyszymy greckie słowo makariori, które przetłumaczone jest jako błogosławieni, ale w takim powszechnym użytku używano te słowo w odniesieniu do ludzi szczęśliwych, do tych, do których sprzyjała fortuna, do tych, którzy no, cieszyli się szczęściem, czy rodzinnym, czy ekonomicznym, sukcesem w życiu społecznym. Zobaczcie, że te dwa słowa są całkiem innymi, przeciwstawnymi słowami. Dlaczego tak jest? Czołóweczka i sobie wszystko wyjaśnimy. Poszukałem trochę w internecie, jak przedstawiają się proporcje dotyczące ludzi bogatych i ubogich. I na stronie bankier kropka p l wyczytałem, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku jedynie dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy osoby posiadały więcej niż cztery i sześć dziesiątych miliarda ludzi, a jeden procent najbogatszych miał więcej niż sześć i dziewięć dziesiątych miliarda ludzi. Znalazłem tam taką ciekawą informację, że gdybyś oszczędzał dziesięć tysięcy dolarów dziennie od momentu wybudowania egipskich piramid do dziś, to miałbyś jedynie jedną piątą przeciętnego majątku jednego z pięciu najbogatszych ludzi na świecie. Oczywiście te liczby zapadają w pamięć, ale na pewno tu jest pewne żonglowanie tymi liczbami, natomiast pytanie jest słuszne. Co to znaczy być szczęśliwym? Co to znaczy być błogosławionym? Albo inaczej, co to znaczy być ubogim? Tym ubogim, o którym mówi Sofoniasz. Żeby to zrozumieć, to trzeba zobaczyć kontekst historyczny. Ubodzy, do których kieruje swoje słowa prorok, stanowią około dziewięćdziesiąt procent, czyli zdecydowaną większość starożytnego społeczeństwa. Ich los zależał od dobrej woli bogatych, którzy kontrolowali dziewięćdziesiąt dziewięć procent dóbr. I prorok używa tam takiego hebrajskiego słowa anaf. To słowo oznacza człowieka ubogiego, tylko, to jest bardzo ważne, człowieka ubogiego, który uznaje swoją zależność od Boga. A anawa, czyli pokora, to tyle, co poddanie się jego woli. Prorok dodaje odwagi uciskanym, wzywając ich do oddania się Bogu, od którego jedynie zależy ich życie. Zobaczcie, że jest to pewnego rodzaju paradoks Królestwa Niebieskiego, który polega na tym, że odwraca ono powszechne, powszechnie obowiązujące wzorce i systemy wartości. I ci, którzy na ziemi są uznawani za szczęśliwych, mogą wcale nie być tymi szczęśliwymi w niebie. I odwrotnie, ci, którzy na ziemi są uznawani za nieszczęśliwych, za ludzi z marginesu, za y, takimi, którzy są pogardzani, stają się pierwszymi i uprzywilejowanymi. Błogosławieństwo to opowieść o życiu pierwszych uczniów Chrystusa. I może zapytać się warto dzisiaj, czy tą opowieścią, y, tym programem, tą konstytucją żyjemy w swoim życiu. Jest taka piękna wzmianka w życiu wielkiego Mahatmy Gandhiego. Ten przywódca duchowy i człowiek wielkiego serca, nie tylko dla swoich Hindusów, miał raz przemawiać wśród wielkiego zgromadzenia ludzi. Uczynił to bardzo zaskakująco. Wszedł na mównicę, stanął przez dłuższą chwilę w ciszy wobec ogromnego tłumu. Gdy zapadła cisza, Gandhi powoli wyciągnął Biblię, otworzył miejsce, z którego dzisiaj czytaliśmy Ewangelię, czyli te osiem błogosławieństw. Przeczytał je dobitnie i powiedział: więcej nie muszę mówić. Idźcie do domu i pomyślcie o tym. Ja też bym chciał zakończyć tymi słowami Mahatmy Gandhiego, który mówi: więcej nie muszę mówić. Idźcie do, do domu i pomyślcie o tym, czy chcecie być błogosławieni, szczęśliwi. A żeby nimi być, musicie być anawim, czyli zależni od Boga. Tego Wam i przede wszystkim sobie życzę.